A więc kosimy otawy. Wychodzi nam bardzo ładny tydzień. Jestem ostatni we wsi, który kosi. Zresztą jak zawsze. Ale tym razem wychodzi nam całkiem długie okno pogodowe. Niemalże cały tydzień, więc wierzę, że damy radę. Skosimy otawy, posuszymy. Oczywiście nowym traktorem. Nowy zestaw. Trochę walczyłem z kardanami, bo mam krótsze kardany ze względu na krótsze ramiona na Yanmarze. No a Mitsubishi ma dłuższe ramiona, więc troszeczkę walczyłem. To, to jest, to jest kardan akurat z przewracarki. Na szczęście ten mnie uratował, bo ten akurat mi starczy, ale jest to już takie graniczne. Dobra, wierzymy, że wszystko się dobrze uda, wszystko będzie w porządku. Dobra, czyli podłączamy, no i działamy. Przełączymy, otworzymy. Jeszcze, jeszcze. Dobra. Dobra, tutaj mamy. Musimy podłączyć kardan. Podłączymy kardan. No i działamy. Dobra, podłączę to dwoma, bo poczekajcie. Czekajcie. Dobra. Dobra, tutaj mamy podłączone. Tu też. Tu powinno być wszystko w porządku. Tu jest podłączone, tu jest podłączone, tu jest podłączone, tu jest podłączone. Wszystko w porządku. Dobra, działamy. Wysokość, no jeszcze krócej możemy to wziąć. Pokażcie. Pokażcie, pokażcie. Na pewno krócej. Na pewno krócej, czyli niżej położymy. No muszę się zżyć trochę z traktorem, jeszcze nie jestem zżyty, więc muszę się zżyć.
Nie podjeżdżam bliżej, bo tam jest sporo kamieni, co zostały po wykopkach kamienie, widzicie? Pierwszy przejazd za nami. No i teraz już jedziemy w koło w zasadzie. Ostrożniutko. Dobra. Opuszczamy. No i działamy. Nie będzie za dużo tej otawy. Widać, że te otawy są niskie w tym roku. Czy nie będzie tego jakoś za dużo.
Otawy skoszone, zobaczymy, no jutro obrócimy. No coś tam będzie, nabędzie. Jak to będzie schnęło, to na pewno nabędzie na objętości. Teraz to wygląda miernie. Teraz wygląda to, że nie bardzo tego jest, ale oczywiście jak obrócimy, to na pewno, na pewno e, coś z tego będzie, nabierze to na objętości. Teraz musi dobrze przeschnąć, wierzymy w dobrą pogodę, że będzie ładna pogoda i że nam to ładnie przeschnie. Dobra, no i my wracamy. Wracamy do domu. Na razie, cześć. Przygotowani jesteśmy. Wszystko działa. Więc możemy. Czekajcie, może tak damy trochę, żeby nie przesadzić. Żeby nie przesadzić. No i możemy. Jedziemy i możemy. Damy jedyneczkę. Tylko mi się rolka nie kręci. Poczekajcie. Czekajcie, poczekajcie. No, to jeszcze oddalimy. Dobra. Nie możemy. Jedyneczka, jedyneczka. I ładnie obracamy. I ładnie przewracamy. No jest tego bardzo mało. Bardzo malutko tego jest. Bardzo malutko. Ale pierwszy dzień przewracania, więc jutro będzie lepiej. Na pewno będzie jutro lepiej, bo to jest pierwszy dzień przewracania, czyli.
Coś tam będzie. Nie będzie tego sporo, ale coś tam będzie. Jak będzie dziesięć ciuków, dziesięć tych małych e, balików, no to będę se gratulował. Drugi dzień przewracania. Tutaj możecie widzieć już tę objętość większą. Możecie widzieć tę większą objętość. E, ładnie przeschnięte. Jutro już nie będziemy przewracali. Przy takich temperaturach i przy tej bardzo suchej pogodzie jest to super, więc nie musimy trzeci raz przewracać. Wystarczy tylko dwa razy przewrócone. No i my jutro tylko nawołkuję i sprzątamy siano. Jutro będziemy balikowali. Tutaj jeszcze wam pokażę, że naprawdę jest to, ta objętość wzrosła, patrzcie. To już tutaj widać. Wczoraj wyglądało to bardzo miernie, to dzisiaj już widzicie, że naprawdę objętość jest dobra. Ładnie, już to narosło. Widzicie, suchutkie, suchutkie sianko. Ładnie, naprawdę wzrosła ta objętość. Jest całkiem spora ta objętość, a więc nie będzie to takie złe. Ale mój taki szacowny wynik będzie takich, e, rekord to było piętnaście siedemnaście e, balocików, e, piętnaście siedemnaście be, e, balików e, otawy. No w tym roku myślę, że tak będzie tych dziesięć balików. Mam wiarę w dziesięć balików. Ładnie. Ładnie przeschnięte naprawdę. O, jak mi się dobrze pracuje z tym traktorkiem. Naprawdę muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z tym traktorkiem. A więc dzisiaj sprzątamy siano. Przeschnięte ładnie. Sprzątamy to. Ja tylko to zgrabię i zgrabione siano możemy ładnie tutaj Spakować do balików. Dobra, ja sobie tutaj uprzątnę, żeby móc e, ten podstawić przyczepkę. Zrobię sobie porządek i możemy działać. Na razie. E, mam tutaj fajnie, bo jeszcze mam tutaj z siatką, bo mi zostało z jednej imprezy tutaj. Więc fajnie pomoże mi siatka, żeby mi baliki nie wypadowały. Nie wypadywały. No, my sobie podstawimy tutaj. E, podstawimy sobie przyczepkę i możemy podłączyć spokojniutko. Spokojniutko podłączymy se zgrabiarkę. Dobra, dajmy tak. Dobra. Jeszcze cofniemy. Dobra. Ja myślę, że dobre. Dobra. Dobra, zrzucamy przyczepkę. Op. Zrzucamy przyczepkę i jedziemy po... O, przepraszam. Jedziemy po zgrabiarkę. Nie jest tego sporo. Szacowna moja ilość dziesięć dwanaście małych balików. Więcej tego nie będzie. Bywały czasy, jak miałem lepszą otawę, to było tak z piętnaście dwadzieścia balików otawy, ale dzisiaj nie robię se nadziei na tyle. Zobaczymy. Może będę miło zaskoczony. I tak jest to super, bo w zeszłym roku, jak wiecie, nie udało mi się zebrać żadnego balocika, bo po prostu ee, spadł mi na dwa razy deszcz i po prostu zniszczył tę otawę, więc dzisiaj wierzę w to, że się to uda.
Dobra, a więc mamy zrobione na grubo wołki. Teraz tylko je poprawimy, porównamy. Ale jak mówię, bez pracy, mniej więcej bez pracy po prostu zrobiona, e, zrobiona robota. No na grubo mam to porównane, na grubo. Teraz to jeszcze mówię, poprawimy, porównamy. Tutaj już zgrabiarka jest e, zapakowana na, na tego. No tutaj znowu zapakujemy.
Tak. Znów zapakujemy, bo w tym roku już, w tym roku już ją nie będziemy potrzebowali, a więc zawozimy ją. Jeszcze po, poprawię to. No i możemy czekać na traktor z belarką, żeby po prostu przyjechał i nam to spakował, zbalikował. Dobra, to ja sobie tutaj przygotuję i później się odezwę. A więc jedenaście tylko balików było. Liczyłem dziesięć aż piętnaście, więc jedenaście balików. No nie za bardzo, ja mniej więcej tak liczyłem z tym, że nie będzie to. Tu jest osiem, wiozę do kolegi, bo mu obiecałem, więc tylko trzy mi zostaną. No wierzę, że wystarczy. Jeszcze mam sporo tego pierwszego siana, to wam pokażę w stodole. Ładne ciuki, resztki musimy dograbić, eee, to też tego coś będzie. A więc sprzątnięte wszystko, jedenaście balików, jak już mówiłem. Tutaj mi jeszcze zostały trzy, osiem odwiozłem, trzy zostały, jeszcze tutaj dużą e, dzichtę e, napełniłem, a więc całkiem pomyślnie. I my działamy tutaj, jedziemy do domu. I my działamy, jedziemy do domu posprzątać. No i zasłużony odpoczynek. Tutaj będzie trzeba kamienie pozbierać po ziemniakach, przywieźć obornik spod kur, no i zaorać na jesień. Ale to jest jeszcze pieśń przyszłości, bo e, mamy dziewiąty miesiąc, początek, więc do orki zimowej jeszcze wiele pozostało, ale jest tyle pracy, że mamy co robić. Dobra, i my działamy, jedziemy do domu. Na razie, cześć.